I na dokładkę jeszcze jeden wskaźnik higieny, czyli O H I. Jeden z popularniejszych w swojej kategorii. Ma za zadanie określić higienę na podstawie ilości kamienia i osadu na koronach zębów. Jest wskaźnikiem dość rozbudowanym i trochę roboty przy nim jest, jeżeli badamy wszystkie zęby. Do badania wykorzystujemy nasz sokoli wzrok, zgłębnik oraz możemy użyć fuksyny dla lepszej widoczności złogów. Badania dokonujemy przyznając ocenę punktową w zależności jaką powierzchnię korony obejmuje kamień lub osad. Ważne, że kamień i nalot oceniamy osobno. Pomimo że kryteria są te same, to każdy ząb dostaje dwie osobne oceny. Jedna to ocena kamienia, a druga to ocena nalotu. Jeśli oceniamy kamień, możemy użyć sobie skrótu C I, Calculus Index, czyli ilość kamienia. A przy ocenie osadu używamy skrótu D I, czyli Debris Index. Kryteria oceny wyglądają w ten sposób. zero oznacza brak. jeden oznacza kamień lub osad do jednej trzeciej wysokości korony. dwa to kamień lub osad sięgający od jednej trzeciej do dwóch trzecich wysokości korony. I trzy to kamień lub osad sięgający powyżej dwóch trzecich wysokości korony. Przypominam, że kamień i osad badamy osobno, więc każdy ząb badamy pod dwoma kątami, wystawiając osobną ocenę dla kamienia i osobną ocenę dla osadu. Kryteria są te same. Znając kryteria oceny, przechodzimy do badania, które można wykonać na dwa sposoby. Albo całościowo, badając każdy ząb osobno pod kątem kamienia i osobno pod kątem osadu. Wtedy każdy ząb badamy od strony policzkowej, jak i od stron wewnętrznych. I każda powierzchnia badana otrzymuje swoją ocenę kamienia i ocenę osadu. Lub możemy użyć badania uproszczonego. Wtedy badamy tylko wybrane zęby kontrolne, to jest zęby jeden sześć, jeden jeden, dwa sześć oraz trzy sześć, trzy jeden i cztery sześć. Zęby jeden sześć i dwa sześć badamy od strony policzka, trzy sześć i cztery sześć od strony języka, a zęby trzy jeden i jeden jeden od strony wargowej. Kiedy dokonamy badania i osobnej oceny ilości kamienia i osobnej oceny ilości nalotu, należy podać wyniki badania. Najpierw liczymy indeks kamienia C I. Wystarczy dodać wszystkie oceny, jakie uzyskaliśmy i podzielić je przez ilość zębów badanych. Następnie dokonujemy policzenia osadu D I. I tak samo sumujemy oceny osadu i dzielimy przez ilość zębów badanych. Kiedy mamy już te obie wartości, czas policzyć wskaźnik O H I. Wzór wygląda tak. O H I równy jest sumie kamienia i osadu.
Podstawiamy i otrzymujemy wynik O H I. I teraz wystarczy zerknąć do interpretacji wyniku. Wynik od zera do dwóch to higiena dobra. dwa i jedna dziesiąta do czterech to higiena dostateczna, a wynik między cztery i jeden a sześć to higiena zła. I tyle. Następny będzie wskaźnik P U F i inne wskaźniki frekwencji próchnicy. Chciałbym je zrobić w jednym filmie za jednym zamachem, skoro to jest jeden temat tak naprawdę, ale już wiem, że będzie grubo, więc lepiej kupcie popcorn, bo trochę przed ekranem posiedzicie. Do następnego.